Siemanko, widzę, z tej strony CHOCHO, dzisiaj kolejny odcinek serii Blox Fruits na tym kanale. Dzisiaj już będzie to odcinek 40 chyba 9, tak, Krzyżaku?
Tak.
I wbijemy sobie 2450 level, który chyba... Wtedy, kiedy zacząłem grać w sumie w tą grę, to był albo 2450, albo 2400, nie wiem.
2450, pamiętam dokładnie, jak.
Wtedy, kiedy... A nie, wtedy, kiedy ja zacząłem, nie wtedy, kiedy my nabiliśmy.
Ale wtedy, kiedy ja zacząłem, a ty zacząłeś chyba dzień czy 2 dni wcześniej ode mnie.
Z tydzień wcześniej, ale ok.
Aha, to wbiłeś przez tydzień 60 leveli. <laughs>
No, gdzieś tak. Nie, no nie, bez przesady, no z 2 dni. Tak naprawdę. W ogóle co jest na stoku najlepsze?
Nie wiem, coś słabego.
Mówisz, że Ice jest słaby?
No już. No ale że coś słabego, że dla nas aktualnie.
No to dobra. I sobie wyrolujemy zaraz fruta. Ja uważam, że dostanę.
Ja uważam, że dostanę najgorszego fruta do PvP w grze.
Ja tylko w miarę chyba dobrego fruta do PvP. Na Awakenia.
No pokaż. A. A. Ej, bo ja nie mam.
Quake'a?
No.
To ci dam.
Nie, nie, nie. Dajesz mi. Albo tracisz.
Taki piękny przycisk Eat.
No to kliknij. A, nie mogę.
<laughs> Jak tak mówisz? Co to robi? Boom. To było takie fajne boom.
Takie boom.
Boom, szeka taka boom. Ja nigdy Quake'a nie miałem. To jest najlepsze.
Ja mam dosłownie chyba na dwa role bonesy. No tak. Bo sobie farmiłem, ale dosłownie chwilkę.
Ja mam raczej, ja mam około 0 aerobonesów chyba. Mi się wydaje, że mam około 0 bonesów.
Więc uwaga. O kurde.
Nie no, mam 48.
You hold some fragments.
Dobra, jest 2 razy exp, tak? Mówiłeś? Tak.
No podobno jest.
To sobie skorzystam. Bye. I teraz szybki portal.
Castle.
W ogóle Shalazar gdzieś zaginął. Bo był, jakby co, widzowie. I najbliżej jest czekolad.
Tak, tak.
Ja nie mogę, Shalazar jest naprawdę głupi. Chyba że to ty mnie hitnąłeś spajkiem.
Nie, to Szelazar. To ja mogę tutaj farmić.
No dobra, no ja i tak mam krócej tego boosta.
Żeby, bo ten boost daje ci nie dość, że więcej do expa, to większe szanse na herty.
Ja nie mogę, Shalazar, ty jesteś naprawdę głupi. Nie mogę teraz mieć sobie fruta i tracę 2 razy expa dzięki.
Ja tam zrobiłem portal.
Ej, bo to jest ciągle North Pole się oświetla.
A.
Będę.
Kiedyś się wyświetlało jako Sea of Treats. Gdzie on jest ten? A, tam jest Quest Giver, dobra. Candy Pirate i ja sobie w sumie może będę tą Masterkę na Saishi wbijał. Co? Chyba się opłaca, nie?
Nie wiem, ale Szalazar mnie bije.
Szalazar cię bije. Przemoc.
Tak.
Toż to przemoc. Musisz go zgłosić do usług szalazarskich.
A ma tego. A ma Blade'a, więc nie mogę mu nic zrobić.
<laughs> Z kombata. Lecisz na niego z kombata, chłopie.
I przez niego już straciłem 1,5 minuty expa.
Lecisz na niego z kombata. O, harcy, 5. 5 harców!
Aha.
Teraz się skapłem, że to chyba nie jest takie częste. Ty dropnąłeś? 5?
Nie. A ja nie dostaję.
Mi się w miarę łatwo farmi, ale jakby cała wyspa była dla jednej osoby,
Ja nie dostaję.
to bardzo prosto wtedy. No bo wczoraj ci się cały lak użył.
Mimo, że... Ale nie, bo pewnie jest różnica levelowa za dużo.
No może.
Nieważne, że jest 20, tam 9.
I tak mi chyba teraz jest bardziej potrzebne w sumie.
Co ja robię?
Tam 2-3 questy zrobione.
Pierwszy spot jest tam. I no tam i nie ma. Drugi jest tam chyba z tego, co pamiętam. <clears throat>
4 harty. W ogóle powiedz coś, Krzyżak.
No mówię coś cały czas, a co?
Dobra, jest git, jest git.
Oscypek.
Bo miałem zawał, czy znowu mi się nie zbagowało, także ciebie nie będzie słychać na odcinku, ale chyba cię słychać.
Łosypę.
Co?
Okej.
Bo wyświetla mi się, że ciebie słychać.
A, dobra. Dobra.
Więc jak coś, widzowie, nie mam rozdwojenia jaźni, jeśli go nie słychać. Tylko tam jest Krzyżak.
Co?
Po drugiej stronie rozmowy na Discordzie.
Super.
Szazar.
Gdzie jest ten Diaboli?
Co to odwalasz?
Diaboli, gdzie jesteś? O, training Damego sobie zabiję. Który mi da 80.
Właśnie, full moon możliwe, że będzie teraz.
Nie.
Kto ma przegłos?
Ej, no może. Nie wiem, Szalazar.
Szazar. No wyciszył się w sumie. Nie wiem, jak on to odwalił, że jak się wyciszył, to nagle przegłos łączył, ale okej.
Testosteron.
Okay. Z cypkami się zająłeś, to się to lecisz na kolejną rzecz, czy co?
Co? Co?
No, gdzie jest ten diaboli?
A na jakiej wyspie?
A dobra, tylko muszę iść z powrotem
Na jakiej wyspie? Na jakiej wyspie?
na Hydra, ale ja już wiem, gdzie jest, więc...
Ale na jakiej wyspie powiedz?
Na Hydra, mówię, no!
Hydra. Dobra.
A co?
No nic, nic, ja i tak, nie, ja i tak kończę.
Chcesz mi zabrać?
No i zakończone. Już się wyświetla, że Tiki Outpost.
Czekaj!
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika.
Czekaj!
I teraz pora na Shazara.
No to zdychałam. Nie, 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 nie mówisz tego.
Jeżeli filmik wam się podobał, no to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika oraz pamiętajcie, że jeżeli lubicie oscypki, no to musicie dalej zostawić.
Nie mówię.
Żegnam.
Pa, pa.
Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie.